好，还有这个，
这是什么？
那个什么里边的，现捞鸭脖它扣那个。
来，不要再拿了。
Tak. Takie pomysły mają. Dwie lampki w zestawie, stojak i
他家今天那家没有开，
I jakby garnek do gotowania. No przecież oni są niesamowici.
Fish.
I?
鱼。
A 这个辣？
辣，辣的。
Lada. Oh my God. I co, i 这个好吃？
好吃。
Tak, 好吃, kurde. Oj, dziewczyny, dziewczyny.
吃饭吃饭。
No, obuja.
这个放在这边。
这个 okej, okej.
那拿点饭可以吃饭了。
我筷子拿了呀。
Serdecznie. Tutaj kawałek jedzenia. Oczywiście byliśmy u koleżanki. To jest mama Emily i mama Michaela. Zobaczyliście, jak mniej więcej wygląda duży pokój, mieszkanie, kawałek kuchni. Ja im tam montowałem taki odkurzacz na ścianę, tak żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Zaraz będzie jeszcze jedno jedzenie oczywiście, bo przecież to się tak nie da. Koleżanki siedzą razem, jak zwykle. Natomiast teraz sobie tak pomyślałem, że popełniłem błąd, bo byłem w dwóch dużych punktach, takich olbrzymie budynki z produktami gastronomicznymi. To są budynki, gdzie mamy multum sprzętu, towaru, różnych naczyń, takich o jak tutaj, co wam zaraz pokażę. I teraz wam pokażę. I kochani, pomyślałem sobie, że mógłbym wam przecież to pokazywać, jak to wygląda, jak wyglądają takie centra, jak to wszystko wygląda. Dla mnie to coś normalnego, a wydaje mi się, że was by to zainteresowało. Okej, co jeszcze? Co jeszcze jutro, słuchajcie, powinienem zdążyć na live'a. Powinienem zdążyć na live'a. Jeżeli bym miał nie zdążyć, to dam znak, sygnał dymny, nie wiem jaki, ale dam. Bo jutro idziemy, jutro jest Mooncake i jutro jedziemy do Na tego buffeta jesteśmy umówieni. Już były dwa filmy z tego buffeta. Zrobię jeszcze jeden film, zobaczycie, jak to wygląda. I będziemy świętować Mooncake'a, a również będziemy świętować urodziny Michaela. Jutro ma Michael urodziny, więc za jednym zamachem to zostanie zrobione. W restauracji przez ostatnie 3 dni się nic nie działo. Chłopaki wyjechali na święto to właśnie do siebie, mieszkają trochę dalej. Dlatego się nic nie działo. Myśmy zamówili już lodówki, zamówione są krzesła, zamówione stoły, zamówiona lodówa taka na piwo, zamówiona lodówa na sałatki, zamówiona nowa kuchenka gazowa. No co, działamy, działamy, tak? Tyle, co myśmy mogli pozamawiać, to działamy. Będę wam pokazywał. Także idziemy dalej z tym, co mam nagrane przez te ostatnie dni. Chodźcie ze mną. Albo zostańcie ze mną. Ha?
You are 这个 very good.
Cega haczy? Hongkong.
Yes. 真的。
Cynda? Cynda, cynda. W masce będziesz siedział?
Tak?
Skasować. Musiałem przerwać, bo zakląłem. Dobra, jesteśmy w hongkongskiej restauracji. Ładna. Ołtarzyk musi być. Ale jest ładnie, ładnie zrobiona. Wszystko ładnie na bogato. Taki sufit, co chciałem położyć. Kurczę, nie byłoby głupi. No i oczywiście plastikowe kubeczki. A my się sypiemy.
Very good.
You like?
Yes.
Hawanina? O. I se kapie tutaj, słuchajcie. Tu jest gorąco. I one cały czas kapią, suszą się i kapią. Cały czas jest, o, zobaczcie. Kap, kap, kap.
他拍给他其他老外看。
A tu jakbyście chcieli, to macie łapki, łebki. Ha?
Tak, muszę nagrać. Trochę blikają te LEDy. Normalnie nie blikają. No i co? Żeśmy nic nie kupili. Obejrzeliśmy. Nic nie było. Wszyscy mają w katalogu. A kupowanie z katalogu tutaj to jest loteria. Dobra, w tej restauracji byliśmy. Idziemy. Go. Do domu. Zobacz, ten old. Stare budynki w środku. Tak wyglądały kiedyś. O! Proszę bardzo. Zobaczcie. Możecie sobie naładować telefon na przystanku. Ha! 这个不要钱。不要钱，对呀，这个。No i co? I ładnie, ładnie.
这个有一样的太阳。
A?
太阳。不要。
Zwijamy się. A, czyli o BYD. Salon BYD.
这个有
BYD.
Yes，一点点。
Do ja. Dawaj, chodź zobaczymy. Proszę. Odbierają. Wiem. Hybrydka. A to pełny elektryk. A gdzie jest, kurczę? Tu nie ma tego mojego. Okej, co było? Gdzie jest kar? Zwijamy się, zwijamy. W zakupach wróciłem do domu. No i co w domu? No to w domu. O, znowu piją. Piją i jedzą.
Piją i jedzą.
他干嘛呀？
No niech piją i jedzą. A dzieci oglądają bajkę.
他就觉得不理解为什么我们
天天
这个有什么好？
A to już dzisiaj rano. Co to jest? Co to jest? Bubu baba? Dudu baba? Ech. Co? Praktycznie to jest tyle, nie? Tyle z co mi się udało zebrać. Szkoda, że nie nagrałem wam z tych marketów, ale to wam nagram jeszcze kiedyś, bo będę jeszcze tam jechał po zakupy, bo teraz byliśmy, tylko oglądaliśmy, natomiast będę jechał robić zakupy tych rzeczy. Chciałbym wam jeszcze pokazać, jak odbieramy paczki, jak odbieramy przesyłki, jak to wygląda. Dostajemy awizo, dostajemy coś takiego, dostajemy taki numer na wiadomości i o, ten numer wygląda, już wam pokazuję, jak on wygląda, powinienem wam go pokazać, prawda? No tak, już mam je. Tak, dostajemy takie numerki, czekajcie, do kamery. O, one tutaj są. Idziemy do punktu, szukamy sobie tego numerku, wybieramy sobie te przesyłki, zabieramy te przesyłki, skanujemy je tylko przy maszynce, że są już odebrane i idziemy do domu. Jak to wygląda wszystko, zobaczcie teraz tu. Znalazłem swój numer, zabieram.
出货成功，剩一个包裹，
包裹不对呀。
已全部取出。
Ok. Tak, mamy towar. Biorę swoją paczkę i idę dalej. Ludzie biorą swoje paczki. Wyszukujesz swoją paczkę. Która jest twoja paczka? Później taką paczkę kładziesz do skanowania
出货成功，剩两个包裹。
i zabierasz i idziesz do domu. I tak to wygląda, kochani. Ja mam jeszcze dwie paczuszki.
Także jakby się ktoś chciał zapytać, czy można buchnąć, no można buchnąć, nie? Tylko jakoś ludziom nie wpada to do głowy, muszę wam powiedzieć. Już mówimy do widzenia. Tak, tata. Do zobaczenia, do jutra. Miłego dnia życzę. Życzymy wam wszyscy, tak? Powiedz bye bye, powiedz bye bye.
爸爸。
Bye bye. Do zobaczenia, bawcie się. Pozdrawiam was wszystkich mocno. Trzymajcie się.